Mamy tira, nie? I, i Porsche. Tir jest stosunkowo silniejszy, nie? Ale Porsche nabiera tej szybkości zdecydowanie szybciej, tak? Jest bardziej dynamiczny.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Dzisiaj z Przemysławem Kantorowskim jesteśmy w warszawskim Prime Fitness i porozmawiamy sobie o tym, jak trenować boks, bo ty jesteś trenerem od przygotowania fizycznego, współpracujesz z czołowymi kickboxerami w Polsce, współpracujesz z Ewą Brodnicką. Czym się różni taki trening na siłowni pod boks w stosunku do tego, który gdzieś tam na co dzień uprawia się rekreacyjnie?
Przede, dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim, Piotrze, różnica jest taka, że wszystko, co wykonuje tak naprawdę sportowiec, zawodnik sportów uderzanych, powinno być wykonywane dynamicznie. Nie? To jest ta, bym powiedział, taka fundamentalna różnica. Zawodnik sylwetkowy, czyli potocznie mówiąc kulturysta, zależy mu o tak zwanym czasie pod napięciem, żeby był jak najdłuższy. Nam na tym nie zależy. Chcemy nawet, jeżeli mamy niską intensywność, czyli tych powtórzeń z obciążeniem o wysokiej intensywności jest mało, to chcemy tak, żeby zawodnik to wykonywał wszystko jak najszybciej. Żeby ta faza koncentryczna, gdzie mięsień się napina bądź skraca, była jak najszybciej wykonana.
Czym się różni trening przygotowania siłowego od kondycyjnego? Czy, czy to się łączy? Jak na przykład chcę zwiększyć swoją kondycję pod boks, to co powinienem robić?
Pierwszy pomysł, jaki mi przychodzi do głowy, no to przychodzi, jest to praca wydolnościowa, praca na zasadzie interwałów, tak? Czyli praca, praca ze zmiennym wysiłkiem. Różne są metody, każdy ma inne tak naprawdę. Z zawodnikiem ze sportów uderzanych często się robi taką metodę, że na przykład skracamy przerwy pomiędzy rundami, tak? Pomiędzy rundami sparingowymi bądź pomiędzy rundami, czy to na, na treningu technicznym na tarczy, bądź, bądź mówię, rundami sparingowymi.
Siła. Czy to jest coś, co faktycznie można zmienić? Bo na pewno yy, mówi się o tym, że, że siła jest wrodzona, tak? Ale czy, czy są jakieś metody, którymi możemy to poprawić?
Yy, Siła, siła jest wrodzona. To tak się mówi raczej pod kątem, czy zawodnik ma cios nokautujący, bądź nie ma, nie? Na ten temat można pisać książki, eseje. Yy, Nad siłą, siła, jeśli chodzi o cechę motoryczną ludzkiego organizmu, jest cechą, nad którą możemy tak naprawdę zmieniać ją i pracować w perspektywie całego życia. I według teorii książkowej można ją zmienić o ponad nawet tysiąc procent. Nie? Tutaj bym powiedział, że szybkość jest tą cechą motoryczną, tak teraz podam taki przykład, która jest najmocniej uwarunkowana genetycznie i tu możesz ją w perspektywie całego życia raptem zmienić pięć do siedmiu procent. Nie? Albo jesteś szybki, albo nie.
Czyli ta siła nokautująca wynika głównie z tej szybkości?
Wiesz co, bardziej bym powiedział z umiejętności nadania tej sile szybkości, dynamiki, nie? Bo powiedz mi, taki podam Ci przykład, załóżmy, mamy tira, nie? I, i Porsche. Tir jest stosunkowo silniejszy, nie? Ale Porsche nabiera tej szybkości zdecydowanie szybciej, tak? Jest bardziej dynamiczne.
Ewa Brodnicka w ostatniej, po ostatnim występie była trochę krytykowana, nawet powiedziałbym, że nie trochę. Ona tłumaczy to głównie wyjazdem do Stanów Zjednoczonych, gdzieś treningiem, też bez ciebie, tak? Wyja- treningiem tam w innych warunkach, z innym klimatem, później problemu, problemach z robieniem wagi. Co, co zrobiliście, żeby tym razem to wyglądało lepiej? No bo walkę wcześniej z Pucek w Częstochowie to wyglądało naprawdę nieźle.
Piotrze, wiesz, ja nie będę mówił o tym, co było dobrze, co było. Skupiam się obecnie na, na swojej pracy, na tym mi zależy, żeby ją wykonać jak najlepiej potrafimy. Na pewno przygotowania różnią się pod tym kątem, że zostajemy na całe przygotowania w Polsce, w Warszawie i myślę, że to jest zdecydowanie na plus dla Ewy.
Jakie są jeszcze takie... Wyz...
Nie ma tych zmian czasowych, stref czasowych, które różnie wpływają, tak? A na nią wpływają zdecydowanie na niekorzyść, no różnie jest kobietą i to wszystko, że tak powiem, bardziej mnie cieszy, że, że siedzimy na miejscu i te przygotowania spędzimy tutaj całe.
Współpracujesz też z młodzieżą w Żoliborskiej Szkole Boksu.
Współpracuję, pomagam bokserowi.
Powiedz mi, czym się różni właśnie praca z młodzieżą, e, jeszcze nieukształtowaną, z, a z takim zawodowcem, jak jednak jest Ewa czy, Brodnicka, czy, czy chociażby Arkadiusz Wrzosek?
No wiesz, ten poziom wytrenowania u zawodowców, jeśli chodzi o ten atletyzm, jest niż u nastolatków, tak, czy, czy tam u, u młodych sportowców w wieku kadeta czy juniora, no ten poziom atletyzmu no jest y, skrajnie różny, tak. Tam tak naprawdę staramy się nauczyć ich takich podstaw, podstaw, zanim, zanim cokolwiek zaczniemy robić z rzeczy bardziej zaawansowanych, no to wiesz, te dzieciaki mają bardzo duże zaległości w formie, nie wiem, takich podstawowych wzorcy ruchowych, typu nawet przysiad, czy w ogóle jakiejś tam świadomości własnego ciała, czy napięcia. No staramy się je uczyć tego, tak jak powiedziałem wcześniej, od podstaw. Tutaj zawodnik, tak naprawdę zawodowiec, jak Ewa Brodnicka, czy, czy Michał Bławdziewicz, czy, czy Arkadiusz Wrzosek, no te rzeczy wszystkie zdecydowanie szybciej łapią, tak? To taka, bym powiedział, podstawowa, podstawowa różnica.
Czy ktoś, kto jest, e, uprawia sobie boks gdzieś tam, e, może tylko dla siebie, albo gdzieś na poziomie amatorskim może się do ciebie zgłosić i, i może współpracować?
Jasne, wiesz, staram się nie zamykać na żadną współpracę. Jeżeli ktoś jest zdeterminowany, zdyscyplinowany, zdyscyplinowany i chce trenować jak zawodowiec, no to ja zawsze jestem otwarty na tą współpracę, czy, czy, czy to by miała być współpraca online, czy, czy indywidualnie tak w klubie.
A powiedz mi jeszcze jedną taką rzecz, która mnie osobiście interesuje. Czy jesteś w stanie trenować sporty walki, a jednocześnie na przykład z, z, polepszyć swoją sylwetkę i, i, i zwiększyć masę mięśniową? Czy to są dwa zupełnie z, rozbieżne cele?
No jasne, że jesteś, wiesz, zależy to wszystko tak naprawdę od objętości treningowej, ile tych treningów będziesz miał sportów uderzanych, ile jesteś w stanie ty czasu poświęcić na to, żeby trenować siłowo, tak.
Tak naprawdę sportowiec sportów, zawodnik sportów uderzanych na poziomie zaawansowanym zawodowym, no to przeważnie ma tą sylwetkę, bym powiedział, mocno atletyczną, tak? Są oczywiście przykłady zawodników jak, jak Tyson Fury, tak, na przykład, który nie, nie wygląda może jak atleta, ale jest bardzo dobrym pięściarzem.
Ale z biegiem kariery ta, ta, ta sylwetka się nie zmienia zazwyczaj.
No widzisz, nie zmienia się, a jego poziom sportowy, wiesz, też nie można powiedzieć, jak to się mówi tak potocznie w naszym żargonie, mięśnie nie biją, tak? Wiadomo, że dążymy do tego, żeby ten sportowiec wyglądał idealnie i generował siłę ciosu i był eksplozywny i dynamiczny, ale to też nie jest tak, że ten, co najlepiej wygląda, ma najlepszą sylwetkę atletyczną, będzie najlepszym zawodnikiem. Choć u Mike'a Tysona na przykład tak było. Nie?
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.